Cześć, kochani, słuchajcie. Postaram się mało gadać, a dużo śpiewać, bo jak wybierałem repertuar na ten koncert, to jeszcze z tydzień temu ta lista liczyła 86 piosenek, które radykalnie z Judytą kawałek po kawałku ścinaliśmy. A zacznę tak, jak to się wszystko zaczęło w marcu, nie pamiętam konkretnej daty. W marcu w Toruniu to był studencki koncert pamięci Jacka Kaczmarskiego i ja tam po prostu przeczytałem gdzieś w sieci, że są przesłuchania i poszedłem na te przesłuchania i zagrałem dwie piosenki. Odkopywaliśmy miasto Pompeje, jak się odkrywa spodziewane lądy, gdy okiem ludzkim niewidziane dzieje, jutro ujrzane potwierdzą poglądy, z których dziś jeszcze głupców tłum się śmieje. W miarę kopania miejski cień narastał, jakbyśmy wszyscy wracali do domu, wjeżdżając wolno w świt wielkiego miasta cicho, by snu nie przerywać nikomu, tylko pies szczekał i łańcuchem szastał. Czemu pies szczeka, rwie się na łańcuchu? Szybkie dłonie masują mięśnie dostojnika, który właśnie na własnym kołysząc się brzuchu wydaje rozkazy. Pyta niewolnika, pies szczeka, bo się boi wielkiego wybuchu. Bzdura, na chwilę przerwij, bolą kości, co z poetą, którego rozkazałem śledzić? Nic nowego meldują podwładni z ciemności, w swoim mieszkaniu przy kaganku siedzi i pisze za wierszem wiersz dla potomności. Czemu pies szczeka, targa się po nocy, tej, którą objął twarz znieruchomiała? Bzdura, może chuligan trafił kundla z procy. Mruczy, chce wydobyć uległość z jej ciała, ale ona w oknie utkwiła już oczy. Ziemia drży, czy nie czujesz? Objął ją od tyłu i szepnął do ucha. To drżą członki moje, świat nie zginie dlatego, że bydle zawyło. Odwraca jej głowę i długo całuje. Na dach pada gorące pierwsze ziarno pyłu. Czemu pies szczeka, słychać w całym mieście? Więzień szarpie kratę, czuje duszny powiew. Strażnicy, otwórzcie, ludzie, gdzie jesteście? Ja jestem, żebrak spod muru odpowie. Ślini się lub nie ma, trzyma przy areszcie. Ratuj mnie, wypuść, ten tylko się ślini. I ślina w ciemnościach już błyszczy czerwono. Mogę pomodlić się w jakiejś świątyni, tyle ich ostatnio tutaj postawiono. Nic żaden z bogów dla nas nie uczynił. Czemu pies szczeka, patrz jak płonie niebo? Z pieca wyciągaj bochenki, nie zdaru. Ziemia dygoce, uciekać stąd trzeba. Nie chcę być własnej głupoty ofiarą. Weź wszystkie pieniądze i formę do chleba. Czemu pies szczeka, tak to już koniec? Lecz jeszcze zabiorę te misy z ołtarza. Nikt nie zobaczy, gdy wszystko zniszczone, nie zdążę. Noc w dzień się rozjarza, biegnę jak ciężko, powietrze spalone.
Psa, który ostrzegał, nikt nie spuścił z łańcucha. Zastygł, pysk otwarty, łapy w bruk wtopione. Podniosłem oczy i objąłem wzrokiem ulice, stragany, stadiony, sklepienia. Wtem słyszę szmer, pada z nieba popiół, a to się tylko obsunęła ziemia pod czyimś szybkim, nierozważnym krokiem.